Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z zaczytaną recenzją. Będzie to już moja druga zaczytana recenzja. Tym razem będzie to recenzja książki Z tej strony Sam, o której jest bardzo głośno teraz. Wzięłam tą książkę do recenzji takiej specjalnej tylko dla niej, ponieważ jestem ciekawa, czy wzbudzi we mnie takie emocje, jak w bardzo wielu osobach, że po prostu będę płakała i dusiła się łzami. Jestem ciekawa, czy to trochę tak będzie wyglądać, czy jednak, bo wiecie, ja jestem typem trochę takiej twardzielki, jeśli chodzi o czytanie książek, że ja bardzo rzadko płaczę i tak dalej, a to może być taki akurat wątek, który może mnie poruszyć do łez, więc no jestem tego po prostu bardzo ciekawa. Yy, zobaczymy, czy to będzie hit, czy kit. I tak, yy, ja pewnie właśnie chciałam Wam nagrać za, yy, początek jutro rano, ale stwierdziłam, że nie no, ja to jeszcze pewnie dzisiaj chapnę, więc czytam to yy, dla Was teraz i mówię to już po raz drugi, ale chciałabym, jeśli by ktoś jeszcze nie wiedział, nie, to nie jest tak, że wydawnictwo się mnie zapytało, czy chciałabym im zrecenzować, tylko sama to robię dla Was, tak po prostu, żebyście wiedzieli. I tak, ja pewnie jak już trochę coś przeczytam, to się odezwę do Was znowu. Yy, teraz, dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty kwiecień, więc tak, ja pewnie już za niedługo będę się zabierała za tą książkę i widzimy się w kolejnym update'cie, u mnie pewnie za paręnaście godzin, u Was za sekundę. Hej wszystkim, jest kolejny dzień naszej recenzji. Z tej strony Sam jestem na stronie osiemdziesiąt i jeszcze zanim zacznę, przepraszam, jeśli by Wam wiało, ale nie mogłam się powstrzymać przed nagraniem czegoś na polu, bo no teraz Wam już będę to nagrywa-, będę Wam nagrywała na polu częściej, bo już się zaczyna robić coraz ładniejsza pogoda, ale już wracając, jestem na osiemdziesiątej stronie i może powiem Wam o fabule. Mamy tutaj, ja nigdy sobie nie potrafię przypomnieć imiona. Mamy tutaj Julie, która miała swojego br- brata, miała swojego chłopaka sama i wiecie, oni mieli już całą przyszłość zaplanowaną, znali się od trzech lat jako para. <laughs> Byli ze sobą od trzech lat jako para i niestety wydarza się bardzo przykra rzecz, ponieważ Sam umiera w wypadku samochodowym i Julie nie potrafi sobie z tym poradzić. Na sam początek chce o nim całkowicie zapomnieć, wyrzuca jego rzeczy i nie przychodzi na jego pogrzeb, ani na nic związanego z nim, ale niech sobie samolot przeleci. Pewnego razu, kiedy chce, twierdzi, że chce usłyszeć ostatni raz jego głos i dzwoni na jego numer, na jego, na jego pocztę głosową, żeby usłyszeć jego głos, okazuje się, że on faktycznie odbiera i mogą ze sobą rozmawiać. Ten limit czasu jest trochę Jakby mają określony limit czasu, jeszcze nie doczytałam, ile go mają, ale na pewno Julie będzie potrafiła się pożegnać i te wszystkie rzeczy, których nie mogła mu powiedzieć przed śmiercią i za które by chciała przeprosić, teraz może za nie przeprosić. A więc tak, ja jestem na osiemdziesiątej stronie i jak na razie nie szklą mi się oczy nawet w ogóle, jakby ani nie płaczę, ani mi się nie szklą oczy, nic takiego. Y Mam jeden znacznik, ale to bardziej taki, że pomyślałam sobie w tamtym momencie, że kurczę, ja też bym chciała mieć możliwość się z kimś pożegnania, bo to wiecie, to zazwyczaj śmierć przychodzi tak nagle, że nie ma się jak z kimś pożegnać. I to akurat chciałam sobie zaznaczyć, bo po prostu, ale no nie wiem, czekam na coś jeszcze więcej, bo jakoś mnie ani ta książka nie poruszyła i jakoś na razie jedyne, co widzę u głównej bohaterki, to ten, to ten smutek, ale no, <laughs> smutek tutaj chyba musi być, bo no, przeżyła bardzo ciężką sytuację. Już tutaj powolutku zaczynam zauważać y, wsparcie przyjaciół, ponieważ na sam początek była od wszystkiego odizolowana, a potem się dzieją pewne rzeczy. Mm, zamierzam jeszcze dzisiaj doczytać do sto dwudziestej strony, mam taką nadzieję, więc ja pewnie zaraz siądę i sobie jeszcze poczytam. Więc tak, yy, czekajcie na kolejne update'y, bo może być bardzo ciekawie.
Chciałabym powiedzieć, że główna bohaterka jest y, odnośnie jednej osoby czasami tak bardzo surowa, jakby nie wiem, czy to ona robi specjalnie, czy nie, ale jest to trochę tak niemiłe z jej strony i to ja jak to czytam, to mam takie girl, musisz tak robić i nie wiem, co o tym sądzić, bo nie wydaje się, żeby to robiła specjalnie, ale troszkę mnie to irytuje.
Słuchajcie, daję Wam bardzo szybciutko update czytelniczy, bo zaraz jedziemy nad jezioro. Z tej strony Sam wczoraj przeczytałam sto, sto dwie strony, więc jestem z siebie bardzo zadowolona. I no, był jakby tutaj, jestem na stronie sto czterdzieści i był tutaj pewien fragment, gdzie jakby nie, że miałam szkliste oczy, tylko poczułam z tyłu jakby, wiecie, te łzy. Nie było, że te łzy prawie wypłynęły, nie miałam też szklistych oczu, tylko po prostu poczułam te łzy i poczułam ten, ten, ten pewien był fragment, jakby mówiąc o śmierci sama i wtedy naprawdę mi było przykro i no, i poczułam po prostu łzy z tyłu, ale to nie było coś tak silnego, żebym miała się rozpłakać. Co do tej surowości bohaterki, co wam wczoraj wieczorem mówiłam, nie dziwię się trochę, czemu pewną postać traktowała przez chwilę surowo, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Znaczy, to się chyba będzie zmieniało powoli, więc, yy, więc tak, ale ja wam nie mówię nic, jaka to postać, ani tak dalej.
Um, co wam tutaj jeszcze powiedzieć? Yy, ogólnie to nie wiem, jakoś tak, jakoś mega, mimo że ta książka, no wiadomo, jest smutna i tak dalej, jakoś wszystkiego innego jakoś mega nie czuję. No faktycznie, są wspomnienia bohaterki i tak dalej, ale albo ja nie odczuwam tak wiele tej żałoby, jak inni odczuwają, albo po prostu nie wiem, albo bo nie czuję wszystkiego tak, wiecie, że po prostu sobie czytam. Nie wiem, czy by to nie wybrzmiewało lepiej w mojej głowie, jakby to trochę było ciężej napisane. Wydaje mi się, że wtedy to by było lepsze, bo czy przez to, że język jest bardzo lekki i bardzo lekko jest to napisane, czy to jest minus dla tej książki, że ja nie czuję tej wielkiej wrażliwości? Dla mnie pewnie tak, jakby ta książka była troszeczkę ciężej napisana, ale tak naprawdę minimalnie ciężej, to może by było trochę lepiej dla, dla wrażliwości. Ale no, tak to więcej chyba za bardzo nic nie mam. Dzisiaj pewnie troszeczkę mniej poczytam, ale postaram się jeszcze, nie wiem, do strony dwieście. Z sześćdziesiąt stron to pewnie poczytam do strony dwieście. I tak, ja, mam ja to zamierzam skończyć jutro, zobaczymy z tym. Jak coś to mogę jeszcze w środę. Więc tak, to chyba będzie tyle. Możliwe, że Wam dam jakieś update'y, jak wyjedziemy, ale to jest tak minimalnie prawdopodobne. I ja zaraz lecę czytać dalej. Hejka wszystkim, jest drugiego maja i ja wczoraj wieczorem przeczytałam sto dwanaście stron, więc jestem z siebie bardzo dumna, ponieważ nie było mnie w sumie przez większość jakby czasu w domu, a i tak udało mi się aż tak wiele przeczytać, więc no jestem z siebie zwyczajnie zadowolona. Najprawdopodobniej dzisiaj to skończę, więc dzisiaj możecie jeszcze dostać moją... Ym... Sorry, że ja tak patrzę, ale... Nie no, w kamerze nie wyglądają na takie tłuste. Yy... Dzisiaj jeszcze dostaniecie moją recenzję pod koniec, ale nie wydaje mi się, żebym miała płakać, a na razie do tego, co już jakby przeczytałam, no nie wiem, no jakby wydaje mi się, że to będzie lepsza książka dla osób, które niedawno co straciły jakąś ważną dla siebie osobę, nie wiem, babcię, dziadka lub kogoś podobnego. Wydaje mi się, że to może być wtedy bardziej taka poruszająca dla kogoś książka, ale czy ja, jakby może tak, ja nie, nie bawię się przy niej źle, ale czy się bawię przy niej też dobrze? Nie. Nie było od tamtego momentu, co wam mówiłam o tym, nie było żadnego momentu, w którym się wzruszyłam, czy cokolwiek, nie było nic takiego. Mm. I no, trochę mnie główna bohaterka irytuje. Naprawdę był taki jeden wątek, który mnie bardzo poirytował. Był taki, że no nie podobał mi się i był taki, że jakby może tak, to nie będzie spoilery. To nie będzie spoiler, że ona tam z kimś się umawiała przez jakiś czas i nagle w ostatni dzień mówi, że jednak nie. I No, halo, jakby potem się z... Słuchajcie, w spoilerach będziecie mieli pod sam koniec filmu, ale na razie tak, no po prostu mnie irytuje, jest taka trochę głupiutka i no nie podoba mi się to. Wiem, przewiduję, jak się to skończy i przewiduję wiele wątków. Możliwe, że będę miała rację z tymi wątkami, no ale tak naprawdę to mogło być to lepsze. Jakby na razie poza tym, że jest tutaj żałoba, której ja jakoś nie za bardzo czuję, znaczy ci bohaterowie czują, ale ja nie czuję tej żałoby jak oni. To w sumie no dzieje się tak jak każdy. Jest pogrzeb, po prostu chwilę nie, pot- nie potrafimy wytrzymywać psychicznie, no i wstajemy do góry i lecimy dalej. I no tak to trochę wygląda w tej książce. Jakby rozumiem, że to jest po prostu realistycznie opisane, ale ja bym chciała, żeby się coś działo więcej. Znaczy to tutaj strasznie... No nie wiem, jak to nazwać. Nie powiedziałabym, że ta książka jest okropna, bo czyta mi się bardzo szybko i bardzo przyjemnie, ale jak wam już przedtem mówiłam, mogłaby być ona ciężej napisana, żeby czytelnik ją po prostu... żeby czytelnik bardziej zrozumiał sytuację, w jakiej się znajduje nasza główna bohaterka, to wydaje mi się, że wtedy by było to lepsze. A tak to... nie wiem, cztery gwiazdki, bo nie było miło, na razie tak sądzę, zobaczymy, jak będzie z zakończeniem, ale na razie tak cztery gwiazdki, bo nie odczuwam czegoś takiego, żeby... Bo nie jest to aż na tyle złe, żeby dać temu trzy siedemdziesiąt pięć, ale czy jest lepsze niż na cztery? No nie wiem, po prostu może ja powinnam po prostu czytać tą książkę wtedy, kiedy ja bym była w takim... No, jakbym straciła kogoś bliskiego. Wydaje mi się, że wtedy ta książka po prostu lepiej dociera do, do niektórych osób, więc no nie wiem. Zobaczymy. Ja też jestem twardą osobą, więc jeśli, nie wiem, macie podobny gust do mnie czy coś takiego, to czy wy się wzruszycie na tej książce? Nie powinniście, więc no ja będę le- lecę czytać dalej, bo zostało mi siedemdziesiąt jeden stron, więc no dzisiaj to skończę, jak już mówiłam i tak. Yy, już całą jakby ocenę moją i opinię dostaniecie pod sam koniec, bo i spoilery, bo teraz jakoś już nie chcę mówić, zanim nie poznam zakończenia. Miałam powiedzieć, żebyście trzymali kciuki, żebym płakała, ale no nie wiem. Tak naprawdę to moja cała opinia to jest takie niewiadome y, znak zapytania na temat tej książki, więc <laughs> może już w końcu skończmy.
Hejka wszystkim, jest dwunasta trzydzieści pięć, gdzieś około, i ja pół godziny temu skończyłam y, z tej strony, o, y, z tej strony Sam. Zanim się do Was odezwałam, to wiecie, jeszcze wrzuciłam post na Instagrama, powiedziałam Wam, że skończyłam to na Instagramie, więc chwilkę to zajęło, ale teraz do Was przechodzę. Oczywiście pod koniec tego będą spoilery, dam Wam oczywiście znać. No,
Ciekawe to było, jakby moja ocena dla tej książki to jest cztery na pięć, bo nie zasługuje ona na trzy siedemdziesiąt pięć, ale na wyżej też nie zasługuje. Ym, więc tak, jakby ta końcówka była trochę niespodziewana, nie spodziewałam się niektórych momentów i faktycznie była, no była ciekawa, ale wydaje mi się, że niektóre rzeczy były troszkę naciągnięte, że jak na to, bo no nie można powiedzieć, że to jest książka y, fantastyczna, bo mimo że mamy tutaj to, że może rozmawiać z kimś, mimo że umarł, to nie jest to brane za fantastykę, chociaż nie wiem właśnie, jak to określić. Była jeszcze taka trochę jedna rzecz, taka lekko naciągnięta, która moim zdaniem jakby się skończyła inaczej, to by jeszcze u niektórych więcej żalu y, wzbudziła. Skończyło się jak skończyło, może to nie jest moje jakieś nie wiadomo jak wielbione zakończenie, czuję lekki niedosyt, ale nie rozumiem, dlaczego niektóre osoby wylewają na tym faktycznie tonę łez i, mu- i mówią, że trzeba pudeł chusteczek na to, bo rozumiem, że można, może parę, parę łez polecieć, ale nie rozumiem, że czemu aż tak wiele, bo no jakoś tego nie czuję i jak już mówiłam już wiele razy, to może chodzi po prostu o to, że jeśli by styl pisania był cięższy, to może by to trafiło do większej ilości czytelników, że po prostu więcej osób by na tym płakało, bądź y, trzeba to czytać w takim bliższym czasie, jak się kogoś straciło. Wiecie, o co mi chodzi. To wydaje mi się, że tak. No ta końcówka, mówię, była troszeczkę naciągnięta tam. Ja wam powiem w spoilerach już pod koniec, co mi się tam nie podobało w tym zakończeniu, ale ogólnie no ważna to jest książka, ważna jest książka, pokazuje, jak sobie poradzić z czymś bardzo ciężkim i pokazuje ona tutaj przede wszystkim to, że nie zawsze musimy sobie radzić sami z problemami, że zawsze będą przyjaciele, rodzina, ktokolwiek, z kim, do kogo można się wyżalić, z kim można porozmawiać, bo nie tylko ty jeden przeżywasz tą całą żałobę, są inne osoby, które cierpią tak samo mocno jak ty i tutaj to bardzo mocno, mocno wybrzmiewa w tej książce i wydaje mi się, że to jest... Czekajcie, bo ktoś... Dobrze, już jesteśmy, był kurier. Na czym to ja skończyłam? No, jak już mówiłam, po prostu ważna, warta książka, bardzo, bardzo ważna, bardzo uczuciowa i właśnie, wiem, momentami mnie lekko irytowała główna bohaterka. Nie podobały mi się jej wszystkie zachowania, jakie tutaj były odnoszone, jakie tutaj były odnoszone i ja wam też to powiem w spoilerach. Um, ale tak, jakby czuję zawiedzenie, że nie płakałam, więc jakby pod względem płakania jest to kit, ale pod względem jakościowym to jest taki nie hit, nie kit, tak pomiędzy, więc rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Yy, To nie oznacza tego, że nie polecam tej książki. Ta książka jest dobra, tylko zależy, kto jak jest wrażliwy. Prze- <laughs> polecam ją przede wszystkim dla osób wrażliwych, bo wtedy będziecie mogli faktycznie wylać tonę łez. Ale tak, nie odle... nie, od... nie odpędzam Was od jej kupna, ale też jakoś mega nie zachęcam. Zależy. Zależy po prostu, co wolicie, ale na płakanie dla osób wrażliwych, jak już mówię chyba po raz setny, jest dobre. I to tak. To chyba jeśli chodzi o niespoilery, to będzie chyba tyle. Yy, dziękuję Wam wszystkim, którzy oglądali ten film. Mam nadzieję, że może Was zachęciłam do kupienia tej książki. Jeśli byście chcieli ze mną pogadać spoilerowo, to oczywiście zapraszam Was do komentarzy. Tam będziecie mogli bez przerwy pisać. Oczywiście nie zapomnijcie dać oznaczenia spoiler. I dla osób, które już nie będą chciały oglądać spoilerów, to jest dla Was koniec tego filmu. E, życzę Wam miłego dnia bądź nocy. A dla osób, które chcą znać spoilery, zaczynamy spoilery. trzy, dwa, jeden, start. Nie podobało mi się tutaj to, jak Juliet, Julie, Julie, jak Julie po prostu potraktowała swojego kolegę z tej y, księgarni, że najpierw mu mówi, że tak, przyjdę, przyjdę, dzień później, dzień wcześniej przed tym, że dobra, wiesz co, jednak nie idę, i ona tak to powiedziała w ogóle bez poczucia winy, co było troszeczkę takie chamskie z jej strony tak naprawdę. I potem mówiąc Samowi, że udowodnię ci to, że ja tam pójdę, powiedziała mu w końcu, dobra, to jednak idę. I no to było trochę irytujące, tak naprawdę, ale bardzo podobały mi się wątki z Miką, które były. Przede wszystkim to, jak mieliśmy w wspomnieniach Juliet, Ju, Juliet, Julie. Kurczę, bez przerwy mi się myli Juliet a Julie. Jak w wspomnieniach, wspomnieniach Julie mamy to, jak Mika y, zawsze tam podpuszczała sama do Juliet, Julie, <laughs> do Julie, żeby tam zawsze, nie wiem, byli razem, szli niechcący do kina, więc no akurat nie były to najlepsze zachowania tej bohaterki, ale wnikając w jej żałobę mogę na to przymknąć oko. E, co mi się tutaj końcówka, właśnie, ta końcówka, jak była na tych polach z jęczmieniem i podobało mi się tam to, jak nagle wszystko zaczęło być takie, wiecie, że e, ten kamień zaczął świecić, że księżyc tam, tam dał blask. Nie wiem, czy to może się działo w jej umyśle, czy faktycznie na żywo, ale jeśli tak, to trochę to było takie trochę naciąga, naciągane, wtedy bym to tak troszkę bardziej nazwała fantastyką niż młodzieżówką tak naprawdę. I nie podobało mi się to, znaczy to właśnie jakby to się skończyło tak, a nie inaczej, to moim zdaniem by ta książka była lepsza. Jakby to się skończyło tak, że faktycznie po tej dwunastej, mimo że ona wymieniła tam karty w telefonach, to jakby to się skończyło w ten sposób, że faktycznie nie mogłaby do niego dzwonić się pożegnać. Kurczę, to by był tak dobry zabieg. Ja wiem, że może autorowi byłoby trochę <laughs> żal wtedy Julie, ale świetny by to by, był zabieg. Po prostu pokazywałoby to, że faktycznie nie wszystko jest kolorowe, nawet jeśli mamy ostatnią szansę. Nie domyśliłam się też wątkiem z tego, że nie przyjmą ją do tego do tej szkoły pisarskiej, do której ona bardzo chciała pójść. Więc ogólnie ta książka miała w sobie bardzo wiele różnych treści, niektóre mi się podobały, niektóre mniej, ale jak już mówiłam, jest to po prostu książka dobra. Czy chcę wam coś jeszcze opowiedzieć więcej spoilerowo? Ym... Nie podobało mi się też na początku to, jak traktowała ona Oliwiera, w tym sensie, że no wiadomo, że oni tam siebie nie lubili, więc trochę się nie dziwię, bo jak ja bym nie lubiła jakiejś osoby trzy lata, a potem by ta osoba się nagle tak, od tak do mnie odezwała, to też bym jakoś nie traktowała jej sympatią, ale no na sam początek tak faktycznie było tak... Rozumiem, jakby za pierwszym razem była trochę taka niemiła, ale za drugim razem trochę też była, a ona widziała, że on chce jakby pogadać i chce mieć kogoś, z, ki- o ki- z kim może razem dzielić ten problem, więc tutaj już za bardzo nie wiem, o co, y, co sądzić o tym wątku, ale no podobało mi się to, jak jej przyjaciele po prostu byli dla niej wielkim wsparciem i podobało mi się to właśnie, jak Mika, y, jak były te momenty o Mice i o tym, że tam miała te zajęcia samoobrony i, i to, jak po prostu często broniła Julie i oczywiście nienawidzimy Taylor, to, y, to z każdym się zgo- każdy się ze mną zgodzi. Więc to chyba będzie na tyle ze spoilerów. Też ta książka jest, nie jest ona długa, więc ja nie mam za, za wiele co wam <laughs> opowiedzieć spoilerowo. Ale tak, i to chyba już będzie całkowicie na tyle. Mam nadzieję, że ta zaczytana recenzja wam się podobała. I co? Ja się będę z wami żegnała. Życzę wam miłego dnia, bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!